Wiecie, jaka jest różnica pomiędzy Adamem Bodnarem a Waldemarem Żurkiem? Zobaczcie.
W żadnym wyroku Trybunału, jakiegokolwiek Trybunału Międzynarodowego nie jest napisane, że naprawa systemu państwa polskiego może polegać na jakichkolwiek działaniach przemocowych.
Takie osoby powinny być natychmiast usunięte z budynku, bo nie są legalnie powołane.
Bo albo budujemy państwo, w którym zmiany przeprowadzamy na poziomie szukania optymalnych rozwiązań prawnych, albo idziemy w kierunku wykorzystywania aparatu przemocowego państwa.
Rząd ma instrumenty, także finansowe, żeby zatrzymać działanie organów, które nie spełniają tego, co jest napisane w Konstytucji.
Takie działania, które się pojawiały w wypowiedziach niektórych sędziów na zasadzie trzeba odciąć prąd, prawda, trzeba tutaj nie wpuścić, tak?
To no tak, tak, tak.
Ja się w ogóle dziwię, że sędziowie posługują się tego typu językiem.
Zakręcić kurek z pieniędzmi. Dlatego, że
Dla K R S u?
dla K R S u, ale także dla neosędziów w Sądzie Najwyższym.
Ja na to nie jestem w stanie się, się zgodzić.
Jeżeli ktoś mi mówi, że e, powinniśmy mm, jakiś kompromis zawrzeć, to ja uważam tak. Osoby, które generują te odszkodowania, powinny przestać to robić, bo jest różne pojęcie sprawstwa, współsprawstwa, pomocnictwa, to są pojęcia karne.